Ty najpiękniej wymarzony.
Brawo, Mila. Dziękuję bardzo.
Jeżeli mogę dwa słowa, bo moi koledzy dowcipkują sobie, mówią, ty na Piłata. No rzeczywiście, to się nadajesz na takiego Piłata, ale myślę, że Judasza to byś zagrał lepiej, nie? A poza tym mówią, bardziej płatna rola, 30 srebrników, nie? Byś coś zarobił. Dom. Noszę w sobie dom stary, w którym wspomnienia kładą rękę na moim ramieniu ciepłą, jasną, delikatną. W jednym dotyku płoną wszystkie neony zachwyceń i płonie jak słońce moje życie. Noszę w sobie dom stary, w którym została moja młodość, wetknięta między belki jak wiązanka kwiatów polnych, tych najpiękniejszych, pachnących i wolnych. Noszę w sobie dom stary, nigdy nie kończącego się lata.
Moje łąki. Miękkimi poduchami chmur oczy przecieram ze snu. Łagodzę ból rumiankowym słońcem na wietrze. Tęsknoty wspinają się na szczyty gór, jak serce w zachwycie drga powietrze. A w trawach wiatr aromatem ziół dni moje wygrywa, na liściach zielonych wspomnienia układa, melodyjnie miesiące, lata. Duszą kołysze i potrząsa w kwiatach. Stare ścieżki wciąż czuję pod stopami i wiersze, jak do serca lgną. Tak blisko kwitną moje łąki pod Tatrami, tak daleko kwitnie mój dom.
Wiatr. Na rozstajach dróg, pod mostami lat chwieje się świat. Wiatr wyrywa z głów pierzastych traw tysiące słów i niesie falująca rzeczywistość, rozwiane pragnienia, na szczęście, na nieszczęście, na oczekiwania. Wielka radość życia, mała radość życia, moja radość życia. Dziś nie ma deszczu, jest wiatr, co dotyka, obejmuje, tuli, ponad wszystko dotyka, jak życie.
Madonna z kwiatami. Zastygła w kamieniu, z zamkniętymi oczami kwiaty rozdaje ubogim na rozdrożu, na kłopoty, na trwogi. Jest w kamieniu serce, żyjące nadzieją, co upadłego z ziemi podnosi. Jest w kamieniu światło najczystsze, co wzniosłego na kolana powala. Jest w kamieniu miłość najgorętsza, co wiecznie w ukryciu rozkwita. Wystarczy pokłonić się, a ona do serca sięgnie po różę czerwoną, bez kolców, bez słowa, bez kręcenia głową. Oddech Boga. Moje serce znów uciekło na szczyty gór wysokich. Z wysoka bliżej do Ciebie, Panie. Im bliżej, tym mniejszy i pokorniejszy staje się człowiek. Mimo wichrów i chłodów chce choć na chwilę zakwitnąć, jak górski kwiat w słońcu, na szczycie i wznieść się ponad horyzont, by poczuć najłaskawszy oddech samego Boga. Modlitwa. Panie, oddaję w Twoje ręce moje lęki i smutki. Oddaję w Twoje ręce drżenie warg i łzy. Oddaję w Twoje ręce moją radość i gniew i mój zmęczony cień, co jak obłok kwiatów dywanami wzorzystymi płynie po ziemi i marzy, by wznieść się do chmur miłością i oddać serce. I nie chcę nic więcej.
Przydrożna kapliczka. Odnalazłem Cię, Panie, przy drodze, gdy mgły opadły jak ręce, a pod nogami falującym zbożem zakołysała przestrzeń. Rozsypały się kwiaty na polach i łzy w porannej rosie ukryte jeszcze dzwonią w modlitwie jak perły. I wiersze. Wypadło ze mnie serce w pokłonie w Twoje dłonie. Odnalazłem Cię, Panie, przy drodze. Świątki frasobliwe. Jest w nich szum zielonych liści, bojaźń w zamyśleniu i zapach kwiatów lipy czerwcowy. Jest w nich prostota ludzkich myśli, świętość w cierpieniu i ból ostry cierniowej korony.
Są w nich pragnienia najzwyklejsze i śpiew drżących rąk w modlitwie i serce dłutem niewinnie zranione. Cierpi drzewo, cierpi człowiek, cierpi Bóg i świątki są strapione.
Rumiankowe lato. Płonie niebo nad łąkami, jak plaster miodu topi się słońce. Kapią letnie tęsknoty pszczołami i żądzą piekącą. A ja z makami tam tańczę w upale, jak wiatr, co kwiatom zrywa nad ranem mgieł sukienki. Zagarniam ramionami mój skarb, wszystkie zapachy łąk zielonych i deszczu dotyk, czuły, delikatny, jak rumianek. Świerszcze w ręku ściskam i słucham. Śpiewa rumiankowe lato. Lawendowe wzgórza. Odnajdę twoje sny na lawendowych wzgórzach i szepty nieśmiałe w zielonych drzewach schowane. Tam, gdzie ciepły wiatr nieskończonością marzeń serca kołysze, ręką zerwę kwiat i pochwycę duszę. W lawendowym uścisku serce spragnione łzą najczystszą napoję, łagodną i cichą, najspokojniejszą. Na lawendowych wzgórzach nic się nie zaczyna, nie kończy, jak dusza trwa. I nigdy nie umierają motyle. Prosisz mnie, prosisz mnie o deszcz, a ja słońce chcę malować w twoich oczach, pomarańczem i tęczą radosną nad rzęsami zatańczyć.
Prosisz mnie o chmury, a ja błękity chcę czesać na twojej głowie, zawijać i kwiaty wiosną we włosy wpinać.
Prosisz mnie o wiersze, a ja tulipany chcę zrywać w moim ogrodzie bukietami i dać ci żywe, pachnące marzeniami. Radość kwiatów. Z pierwszym powiewem wiosny szczęśliwe tulipany śpiewają kolorami, unoszą się lekko, niewinnie, malują duszę marzeniami.
Z pierwszym powiewem wiosny zimowe smutki rozpływają się na niebie. W błyszczących słońca promieniach świat uśmiecha się do ciebie. Z pierwszym powiewem wiosny serce otwórz szeroko, z radością i myśli czyste kolorami w kwiatach rozkołysz. Miłością.
Przepraszam bardzo, tutaj pokazują mi o czasie.
Czas.
Czas właśnie. Ja tylko chciałem powiedzieć, że kwiaty w moim oknie. Co to za kwiaty? Dlaczego taki tytuł? Kwiaty to metafora. Tymi kwiatami to są trzy rzeczy. Wiara, miłość i nadzieja. Napisałem ten wiersz z myślą mojej wnuczce Gabrysi, która tutaj jest na sali. Chodź, Gabrysiu, do mnie. Ale oczywiście moje wiersze śpiewa Mira i też śpiewa kołysankę. Proszę, Mira.
A ty śpi, bo dziś w nocy gwiazdy spadną pod twoimi powiekami. Złotą różdżką zaczarowane rozbłysną marzeniami. A ty śnij, bo dziś we śnie motyle zatańczą, w głowie zawrócą kolorami i popłyniesz mleczną rzeką nad gwiazdami.
Szczęśliwymi gwiazdami. Ale proszę nie spać, proszę Państwa.
A ty śpi, Mój mały kwiatuszku. A ty śpi i śni i śni.
Dziękujemy Mirze Szali. Świetna interpretacja. A ja siedząco pozwolisz, Janusz, kilka słów koleżeńskich o twojej poezji. Powiedziałeś, że właśnie tak mówisz o sobie, że poezja ci towarzyszy przez całe życie. Czasem zapisujesz to, co zobaczysz, co cię interesuje, albo malujesz w kolorach, prawda? Albo rysujesz jako rysunek zostawiasz. To bardzo ważne i te trzy słowa ci towarzyszą, czyli tak, wiara, miłość i nadzieja są dla ciebie najważniejsze w życiu i to czuje się w twoim tomiku poezji.
Jeszcze marzenia, marzenia, bo bez marzeń to
I marzenia jeszcze są. Więc tak, a dwa słowa chciałam powiedzieć, może trzy, pozwolicie Państwo. Poezja Janusza jest bardzo malownicza, jak Państwo zauważyliście. Utkana w przenośnie.